Asiu, czy ty jesteś fanką prac domowych?
Nie, przyznaję, że nie. Bardzo lubię gotować. To jest moja ulubiona czynność w domu i generalnie lubię spędzać czas w swoim domu, ale sprzątam tyle, ile muszę, żeby się w domu dobrze czuć. Na pewno to nie jest dom sterylny. Korzystam też z pomocy uroczej pani Kasi raz w tygodniu, więc na co dzień oczywiście porządek utrzymuję, piorę, gotuję, sprzątam, ale raz w tygodniu na takie generalne porządki przychodzi pani Kasia.
Mam pomoc, y, oczywiście, na co dzień jakby ja i mąż bardzo dużo jesteśmy poza domem i bardzo dużo pracujemy, więc te obowiązki by nas czasowo wykończyły. Więc oczywiście mamy osobę, która nam w tym wszystkim pomaga y, i dzięki temu my możemy się spełniać, realizować w tym, co jest dla nas pasjonujące, ważne, na czym chcemy skupiać naszą uwagę. Y, natomiast z drugiej strony bardzo lubimy porządek. Mój mąż jest ogromnym pedantem, więc wszystko musi być po prostu idealnie zrobione.
To jest trochę tak, że zależy. Są takie dni, że wręcz jest mi to potrzebne, bo mi porządkuje to, co mam w głowie. To tak jest, że porządek w głowie rodzi się z tego porządku na zewnątrz i nie da się do końca mieć harmonii w głowie, kiedy chaos panuje na zewnątrz. Ale wiesz, z drugiej strony są takie momenty, kiedy intensywnie pracuję, albo chcę więcej czasu spędzić z dziećmi, albo jeżeli to jest tak, że mogę albo posprzątać dom, albo poświęcić czas dzieciom, no to zawsze oczywiście wybiorę ten czas z dziećmi, więc nie jestem na pewno niewolnikiem tego, że w domu musi być po prostu tip-top, pachnąco i jak jest bałagan, to ja nie jestem w stanie usiąść na kanapie i odpocząć, bo jeżeli tego odpoczynku, wiesz, ja staram się słuchać po prostu siebie, swojego ciała, tego, co mi ono podpowiada i jeżeli potrzebuję odpocząć, to odpoczywam i nie, staram się nie być pod, nie żyć pod dyktando niczego. Ale rzeczywiście jest tak, że pachnące pranie, wymyte okna, taka świeżość w domu i ład powoduje, że jakoś tak jest spokojniej i harmonijniej.
Ja myślę, że to jest taka nieodzowna część każdego człowieka, który, wiesz, każdy z nas ma dom, każdy z nas na bieżąco wymienia garderobę i, i, i to pranie jest tego częścią. Wiesz co, ja szukam zawsze, staram się znaleźć, znaleźć przyjemność w tym, co mam do roboty. I właśnie tak jak dzisiaj mamy taki event związany z zapachami, to jest coś, co bardzo mocno działa na moje zmysły i myślę, że to jest wspaniałe połączenie, że właśnie masz obowiązek, dbasz, musisz zadbać o, wiesz, o czystość, o, o świeże pranie i tak dalej, ale robisz to właśnie z przyjemnością. Czasem z, przy, przy okazji tego dobrze się bawisz. Ja, jeśli mam do wykonania takie czynności, które robię systematycznie sama, to zawsze puszczam ulubioną muzykę, zawsze właśnie towarzyszą temu jakieś fajne odświeżacze, czy, czy zapachy, czy, czy olejki, które bardzo lubię, czy świece, które same skomponowałam z konkretnymi zapachami, które na mnie dobrze oddziaływują. Jeśli chodzi o to, jak dzielimy się z partnerem, to również w tym sensie też, chociaż akurat pranie należy do moich obowiązków, bo ja z kolei nienawidzę odkurzać, a on to robi za mnie. <laughs> Tak, Y, I, no i tak właśnie chyba dzielimy się w taki sposób, kto co woli, ten to robi. I jakoś udaje nam się dojść do porozumienia, że, że nie ma sprzeczek w tym temacie.
Okej, czyli wy nie macie jakiejś gosposi albo pani do pomocy?
Nie, mamy Halinkę, która y, przychodzi czasami po, po, pomagać nam przy sprzątaniu, ale jeśli chodzi o pranie, to wolę to robić osobiście. No jest, to jest jednak bielizna, jakieś tam intymne rzeczy i tak dalej. Jakoś nie czułabym się chyba komfortowo, jeśli ktoś inny prałby moje majtki, wiesz, wolę to robić jednak sama.